Witajcie, moi łastomili pokochani, haj! Zapraszam wszystkich do współpracy. Leszek Młodzianowski.
Walc góralski jest na pełnych stopach i ugiętych kolanach, czyli jest krótkie nóżki, dupka wnet. Na pełnych stopach tańcujemy. Muzykanci drodzy, ja znów rzucę do basów talara. Zagrajcie mi walcyka, ale takiego powolnego.
Ej, Ogronicka, zimno wodicka, jako u mego Jasia, słodko gębusia, jako miód.
Leciutko, z gracją ugięte nogi.
U mego Jasia, słodko gębusia, jako miód.
Polickim białym, czeski białym stoi. Dziękujemy. Dziękujemy, zapytamy jurorów. Mamy do dyspozycji trzech. Mamy sektor zapędowskiej, sektora Piruga i sektor wojewódzkiego. W skali od 1 do 10, ile oceniacie walcyk w wykonaniu gazdów? Z jakiej branży? Jaki jest klucz, żebyście się tu spotkali? Nie wiem, sami rozwodnicy czy coś w tym stylu? Nie? Jak jest? Jak? No ale, aha, ale nie, bo ja powiedziałem tak, z jakiej branży? Można było powiedzieć ogrodnictwo, ale nie wiem, z różnej, nie? Czyli liczy się na przykład, że nie wiem, ktoś ma szczypiorek posadzony w ogrodzie, a jest normalnie adwokatem, to ja idę do was, nie wiem, na takiej zasadzie. Dobra, elegancko, czyli słuchajcie, kochani, i na ile oceniamy ten taniec walczyk, taki zagregowany w skali od 1 do 10? Ile dajesz jako magister muzyki?
Walcy przeważnie najlepiej wychodzi, więc 8 punktów jest.
Dobra, uwaga, Marcin, nie liczcie na mądrą odpowiedź.
Dla mnie to będzie 7 i ćwiertecka.
Dobra, i Staszek?
Jak dla mnie dwójecka. Dwójecka.
Jaki, wiesz co? Ale ja wiem, czemu on tak powie, bo przyjechał autem i nie pił gorzołki.
Musicie poćwiczyć.
No dobra. Elegancko. Czyli mamy za sobą walc. Przejdziemy do następnego tańca, który w naszym regionie jest tańczony, ale i w waszym, i w każdym innym w Polsce, czyli polka. Skąd się wzięła nazwa polka?
Polka od połki. Na dwa. Podzielić równo na dwa.
Podzielić równo na dwa na pół, czyli polka, to jest taniec, w tym tak się przyjęło narodowy, można powiedzieć, folkowy, narodowy czeski. Chociaż ostatnio pytałem, skąd się polka bierze, powiedzieli z Czechosłowacji. Czyli jedziemy polkę! Hej! A dobra, dobra, pokazuję wam. Bierzecie zabawę, czyli tak, walczyk był raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, a polka raz, dwa, raz, dwa. Dawajcie polkę!
Super! Baba się kręci, a chłop siusto. To jest ten siustany krok. Taki przesuwany. Popatrzcie się na nos. Drugą stronę. Siustu, siustu, po podłodze, nie zamasuj noga nodze. Hop! Dobra, elegancko. Mamy babę za łopatki. Baba chłopa za łopatki, żeby nie porwała jednego i drugiego siła odśrodkowa. Jest mały telemark z przodu. Pokażę najpierw może, pokażę najpierw bez mojej wspaniałej Wiesi, żeby mi jej nie porwała siła odśrodkowa. Czyli tu jest wirtualna Wieśka, tu jest jej łopatka prawa, tu jest łopatka lewa i jest tak. Z muzyką wam to pokażę, na razie nie tańcujcie, uwaga. Telemark to jest noga napędowa, turbo napędowa. Słuchajcie, to jest tylko jedna obertka taka naprociw siebie, bo można być taka mocna, mocna, bo ona se też może tam pirować, tam możecie robić wariacje. Dobra, kapela, łobertkę. Ho, ho, ho. Słuchajcie, ile dajecie za obertkę?
8, 7, 8. Drodzy Państwo, było zarąbiście. Taniec nazywał się koń, bo wygląda to tak, że stoi klacz, łogier, a między nimi jest takie trzymanie w ten sposób, jak ten dyszel od wozu, który idzie między dwoma koniami. I teraz tu ja pokażę krok konia. Jest bardzo prosty. Po prostu się idzie takim koniowym krockiem. Takim koniowym krockiem się idzie. Ej, wiśta, koniu, wiśta, nie pizę tu wody. Hej, bo tu ogrodnicki obmywały nogi. W każdym razie tak, to jest mniej więcej. I teraz to jest taniec po korowodzie, weselny, starostowy, czyli my są starostami z Wiesią. Wy startujecie za nami i robicie wszystko to, co my wam powiemy. Czyli my was prowadzimy esy floresy po całej tej sali. Taniec kuń, stary taniec, który ma przynajmniej z 300 roków na Żywiecczyźnie. Jak już nie było gorzołki, to wystarczyło 3 godziny potańczyć kunia. Podobny efekt. I słuchajcie, stój tu na kleckę Wiesiko i my sobie będziemy chodzić. Wy będziecie robić esy floresy za nami. To będą takie często kółeczka, schodzenie się do środka, na zewnątrz, po parze. To jest wszystko takie fajne. W każdym razie później zrobimy coś takiego, że baby zostaną na zewnątrz, a chłopy wejdą do środka. Jak powiem baby na zewnątrz, to baby stoją i mogą se tak powiedzmy w boku cupkać, a chłopy będą w środku chodzić. Może nam to wyjdzie. Jak nam to wyjdzie, to kurde po prostu gąsiorek umrze w spokoju. To jest taki strasznie etnograf, który tego wszystkiego pilnował i żyje jeszcze. Drodzy Państwo, co chciałem powiedzieć? Czyli tak, tam jest takie zawołanie. Jak zawołam Hosia, wy odpowiadacie Hurasia. Uwaga, Hosia! Hurasia! I jeszcze ważna jedna rzecz, jak stoimy w tej parze, czyli jest dyszel od wozu, dziewczyna z tamtej strony, dziewczyna daje rękę na biodro, chłop daje na dupę, oczywiście swoją własną. Żeby nie było takiej rzeczy. Czyli chłop daje na dupkę, baba na bioderko. I tam zawsze było coś takiego, bo to jest taki taniec starostowy, wodzirejski, można powiedzieć, więc ten starosta musiał zrobić zaśpiew do kapeli, bo po co on miał robić ten zaśpiew? Żeby podszedł do nich i wrzucił im do basu, czyli podchodzę, ty na razie stoisz, ciup, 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 most tutaj, hej. Wiśta, wiśta, po lesynie, wiśta, wiśta, po lesie. Ja se jadę ku dziewczynie, niech mnie kunik zaniesie. Ja do lasa nie pojadę, niech ta jadą błazanie.
Mają oni mocne konia, tu zabieram na sanie. Kapela konia. Robimy kółko. Zaśpiewamy. Ej, wiśno, koniu, wiśno, nie pij tu wody. Ej, bo tu stare baby obmywały nogi. Uwaga. Hosia, hurasia do tyłu. Do przodu. Do środka. Kręci mi się pan. W drugą stronę. Baby zostają na miejscu, gdzie chłopy do środka. Idziemy. Ej, wiśno, koniu, wiśno, nie przeskakuj wiśno. Ej, bo ta karnowana wpadły mi na łowa. W drugą stronę. Hosia, hurasia, ej, naucz się na holi, bo ta studnia stoi. To jedzie i to idzie, kłonicki napoi. Hosia, hurasia, za ręce się trzymajcie. Ej, jadym, josy, jadym na kłonicku gniadym. Ej, cekłoj mnie dziewczyno pod zielonym sadem. Pozny się zbliża do swojej baby. Pozny idzie do swojej baby. Ej, po lesie, po lesie, drobny borowice. Hej, cymuś ty się, Jasiu, nie na pospolice. Za mną. Ej, siwy kuń, siwy kuń, bez lasy starniny. Ej, zawiedź mnie kłonicku prosto do dziewczyny. Stajemy i wyrównujemy. Prrrr. Zarąbiście. Ile dajecie za konia?
10! 10! 10!
Słuchajcie, to było coś wspaniałego, kochani. Zarąbiście? Przyszedł wam do gustu ten starodawny 300-letni taniec kuj, który czasami trwał i 2 godziny na wiesielu, a się wszyscy złopili z samego chodzenia. Chłopy na chwileczkę. Chłopy na chwilę, dosłownie, mówiąc na chwilę, mam na myśli 2 minuty. Macie wolne, możecie usiąść, a nawet nie tyle usiąść, co stanąć i starosta z wodopojem może do kunicków dojść, a dziewczyny na tamtą stronę chybojcie i robimy folk aerobik na bazie starodawnej polki sarna. Dziewczyny za sarnę? Dziewczyny za sarnę?
Maksymalna ilość punktów. 9,5. 10.
Drodzy Państwo, baby idą pić, chłopy ustawiają się tak jak dziewczyny. Zastosujcie się do słów następującej piosenki. Johohoho!
Teraz idziemy na jednego, a teraz idziemy w
Pić. A teraz idziemy na jednego. A teraz idziemy wódkę pić. O nie! Tutaj ta główka kozia i ta trąbka nazywa się gajdzica. Gajdzica albo przebierka, bo tutaj jest podłączony jakby taki flet, klarnet, flet i tu się zmienia dziurki, normalnie robi się linię melodyczną. Tu z tyłu mamy drugą rurę, która gra jednostajny, huczący dźwięk, dlatego nazywa się hukiem. Huk, tak się to nazywa. Taki prysznic. Ona już nie zmienia żadnej tonacji. Wszystko się dzieje tutaj na gajdzicy, czyli jeżeli zaśpiewamy ho, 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 pięknie gro, to tutaj zaśpiewamy melodię, ale tu poleci tylko podkład do niej taki I tutaj mamy, kochani, worek z kłozy, przednia łapka prawa, przednia łapka lewa. Do przedniej łapki prawej dołączony jest huk, do przedniej łapki lewej dołączony jest zasobnik powietrza, który ma swoje źródło w płucach muzykanta, czyli tak zwany duchac. On musi to naduchać, ale dlaczego on by nie mógł duchać od razu bezpośrednio do tej trąbki? Po prostu tam jest stroik i tam trzeba bardzo mocne ciśnienie, więc on musi ścisnąć ten worek, żeby huk zahukał. Dlatego najpierw on se to tam dohukuje i za pomocą ramienia ścisko powietrze sprężo, idzie do huka. Ja pierdzielę, jakie to jest skomplikowane. Uwaga, która baba się dotknie worka, dudziorza? Jest, tak jest, obojętnie w sumie. Piotrek mówi, że tu mu to bardzo przeszkadza, jak mu dotykają, nie? Która baba dotknie się worka z dud, jeszcze w tym roku zmieni stan cywilny, nawet jak jest mężatką. Piotrek, przejdź po stołach, żeby się dotknęły. Niech się pani dotknie tego worka. Idzie! Idzie łowca grany pod zielonym piórem. Piórka Mu się chwieje, dziewczyna się mu śmieje. Albo wyżej. Jurka mu się chwieje, dziewczyna mu śmieje.
Obłajcie chłopcy kierpce, tacy macie śmiałe serce, a ja je jeden, bo na zbój się pobierał. A ja je jeden, bo na zbój się pobierał. Nie przyjdziemy na polanę, będę patrzeć w swoją stronę, cała złoto cymy bace ułapiemy, cała złoto cymy bace ułapiemy. Nie przyjdziemy do szałasa, pustowca kiełbasą, rychtuj baca, kocił na ważymy miasta, rychtuj baca, kocił na ważymy miasta.
Rozpoczynamy ski aerobik, chytamy się za uda. Uważajcie, bo chłopy mogą mieć niespodziankę w nogawce. Tańczymy labado, labado, labado. Tańczymy labado małego walcika. Ha! Tańcą głos zbójnicy, zbójnicy, zbójnicy. Tańcą głos zbójnicy, małe zbóje też. Było nad kolanami, teraz pod kolanami się chytamy. Tańczymy labado, labado, labado. Tańczymy labado małego walcika. Hop! Tańcą głos zbójnicy, zbójnicy, zbójnicy. Tańcą głos zbójnicy, małe zbóje też. Etap przedostatni, chytamy się za kostki.
Tańczymy labado, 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 tańczymy labado małego wacika, a tańcą go zbójnicy, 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 tańcą go zbójnicy, małe zbóje też. I etap absolutnie ostatni, chytamy się za gorzołę, a ciuchy zdajemy z powrotem do worka. 3, 2, 1, 0, start, hej! Jak będzie strobić, nogi razem ścisnąć, żeby cuk wyleciał przodkiem, a nie drugą stroną. Uwaga, próbujemy. Jak można imię? Jak ci go dają? Lucyna. Jak obstawiacie Rusano czy nie?
Nie Rusano!
Ja też tam myślę, że Rusano, ale nie chwalmy baby przed dmuchaniem. Próbujemy, hej! Rusano 2 dni temu. Dziękujemy. Następną. Uwaga, następną. Jak można imię? Skąd żeś przyjechała? Karolina. Karolina, skąd żeś jest? Dobra, lej dwa. Siup, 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 siup. Już, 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 tu nie ma czasu na głupoty. Do trąbity się nie dmuchaj, no trzeba pierdnąć na gębie, czyli zrobić w ten sposób.
Rusany! Rusany trzy razy!
Dzisiaj Rusą! Dzisiaj Rusą! Ôdyńdź, grzesznico, ôdyńdź, jawno grzesznico. Coście nam tu chcieli za taką nieporządną dziewkę wcisnąć jako dziewicę? Czy to się godzi?
Jeszcze raz. Zrób se bez tego, popatrz. Nie dociskaj, zrób tak. No to tak samo zrób. Ale mocniej. Właśnie. Tak czułem. Jeszcze raz spróbuj.
Ja to czuła.
Właśnie. Baby w tym czasie poszły do toalety, tuż Wiluś
No to je jo, chłopie, to jest jo, bo...
się otworzył. Zaczął wszystkim opowiadać, jaką grubą ma babę. Junek
Tak było, kurde, tak było.
udował, że słucho, za to Jura
Jŏ se tego nie przypominōm. Jŏ se tego nie przypominōm.
Żeby nie było słychać, jako chrapie. Wiluś
A to je jo, chłopie, to je jo.
Zaproponował, że trzeba Jurę
Jŏ se tego nie przypominōm.
Wynieść ze sali na świeży luft. Junek i Francek
Tak było, kurde, tak Ale było fajnie.
Się zgodzili we trzech, czyli Junek.
Tak było, tak, kurde, tak było.
Kiedy był mały, tata mnie kołysał. Ja mu nie chciał usnąć, bo o dziewkach myślał. Ja mu nie chciał usnąć, bo o dziewkach myślał. Dziewczynko, synko, daj się pocałować. Ja chłopiec sportowiec, nie będzie żałować. Ja chłopiec sportowiec, nie będzie żałować. Szukali, szukali sianara dobrego, co by se mnie odwiódł do słońca nowego, co by se mnie odwiódł do słońca nowego. Siedziałem wreszcie w nowym sądu mieście. Za jaką przyczynę, za ślorną dziewczynę, za jaką przyczynę, za ślorną dziewczynę.